Grudziądzkie Muzeum imienia Władysława Łęgi miało zaszczyt gościć znakomitą pisarkę, publicystkę, fotografika, panią Barbarę Wachowicz, która swoim słowem, oddanym sercem i umiłowaniem dla ojczyzny pokrzepiła serca Grudziądzan.
Otwieramy wystawę pani Barbary Wachowicz, Henryk Sienkiewicz dla pokrzepienia serc. Jest to wystawa, na której prezentowana jest historia życia Henryka Sienkiewicza na planszach, które są zredagowane i przygotowane przez panią Barbarę Wachowicz. Ponadto całej historii towarzyszą stroje, stroje artystów, którzy grali w filmie Ogniem i Mieczem. Ponadto wystawa uzupełniona jest również pamiątkami pani Barbary Wachowicz związanymi z Henrykiem Sienkiewiczem, a także literaturą, którą wypożyczyliśmy z Muzeum Literatury w Warszawie i z Biblioteki Miejskiej w Grudziądzu.
Na wystawie nie zabrakło znamienitych gości. Pojawił się między innymi prawnuk autora trylogii, Jerzy Sienkiewicz, a także prezydent Grudziądza Robert Malinowski, który patronował wystawie.
Wszystkiego i życzę Pani dalej takiej sił witalnych i zdrowia w kolejnych wystawach. Bardzo dziękuję za już.
Niezwykły wieczór wzbogaciły występy młodzieży z drugiego liceum ogólnokształcącego, którzy nie tylko wzbudzili ogromne zainteresowanie publiczności, ale przede wszystkim usłyszeli wiele pochlebnych słów od samej autorki wystawy.
W której ty jesteś klasie?
Pierwszej.
Pie o, to jeszcze masz trzy lata do decyzji, ale już myślisz, jaką, jakie studia byś chciał uprawiać?
Myślę nad prawem.
Bardzo dobrze. A ty?
Fizjoterapia.
Też pięknie. Patrzcie, nasi sobiescy.
Przedstawienie, w którym uczestniczy zarówno młodzież z drugiego liceum, a także pani Barbara Wachowicz i pan Krzysztof Jakubiec, pan harcmistrz, który będzie grał tytułową rolę Henryka Sienkiewicza. Młodzież będzie tutaj występowała z jednej strony w roli między innymi miłości Henryka Sienkiewicza, między innymi Marii Kellerówny, a także um, osób, które są zafascynowane Henrykiem Sienkiewiczem, które chcą krzewić ideę, ideę miłości do ojczyzny i um, ideę um, takie przyświecające harcerstwu polskiemu.
Dzięki wystawie pani Barbary Wachowicz grudziądzanie mieli możliwość poznać nieco bliżej sylwetkę Henryka Sienkiewicza, a także poczuć niezwykłą aurę i magię epoki, w której żył.